Czyli Szymański.
A właśnie, słyszałam, że ustaliliście z Szymańskim, że to ty staniesz do rewanżowej walki z Pronobisem.
Plotki.
Na początku myślałem, że uderzenie zostało wykonane tępym, obuchowym narzędziem z zaokrąglonymi krawędziami.
Na przykład czym?
A po dokładniejszym zbadaniu czaszki denatki stwierdziłem, że uszkodzenie kości skroniowej, jak i cztery krwiaki powstałe wewnątrz czaszki mogą odzwierciedlać uderzenie zakończeniami kości paliczkowatych, czyli kłykci w prawej pięści.
Mhm.
Mamy jeszcze to. Ubranie sikorzanki. Tylko że uderzenie musiało być wykonane przez osobę bardzo silną i z dużymi umiejętnościami.
No chyba mamy w tej chwili kogoś takiego.
Szymański nienawidzi Pronobisa, chociaż ten był kiedyś dla niego wzorem. A teraz sam prowadzi wystawne życie. Trwoni pieniądze na wyścigach, otacza się kobietami.
Ale Szymański...
Sto tysięcy koron mogłoby mu spokojnie wystarczyć na kilka lat hulanki.
Zaplanował porwanie, wykorzystując do tego sikorzankę. Zrobiłaby dla niego wszystko, a potem pozbył się wspólniczki i nachalnej kochanki jednocześnie. Jest chciwy, nie chce się dzielić.
Hmm. Ale ten cios został zadany prawą ręką.
No to by się zgadzało. Szymański ma połamane palce prawej ręki. Uderzenie musiało być bardzo silne i zadane gołą ręką, bez rękawic.
Szymański nabawił się tej kontuzji jeszcze w trakcie walki. Pisali o tym w gazetach. Zresztą Szymański słynie z lewego prostego, a to Pronobis zwykł wygrywać walki przed czasem, łamiąc szczęki przeciwników prawym sierpowym. No co? Szkoła komisarza Jelinka. Całą karierę Pronobisa mi streścił.